Profesor Ireneusz Botor, profesor w Instytucie Sztuk Uniwersytetu Śląskiego w Cieszynie.
To, co tutaj prezentuję w Galerii Fra Angelico przy muzeum, dotyczy tylko jednej realizacji w kościele Matki Boskiej Częstochowskiej w Katowicach Podlesiu. To jest cykl fresków na sklepieniu dotyczących jednego tematu. To są sceny z życia Matki Bożej.
Patrząc na te projekty, stwierdzam, że to jest ogrom pracy. To nie jest takie proste namalować, przygotować, jeszcze zaprojektować wcześniej.
No na pewno, dlatego że jeden taki fresk, on powstaje bardzo długo, bo od zamysłu koncepcyjnego aż do ostatecznej realizacji to mija parę lat. Przy 8 freskach to można sobie obliczyć, ile to może trwać, ile czasu trzeba poświęcić. Szkiców koncepcyjnych od pomysłów, które są w małej skali. Potem pomysły precyzuje się zgodnie z tym, co aktualnie autor jest przekonany, że to jest najlepsze rozwiązanie. Ale to jest jeszcze tylko projekt w małej skali. On ma do metra jakby razem z formatem. Potem jest etap, jeśli projekty zostaną przyjęte, zaakceptowane, to jest etap realizacji kartonów w skali 1:1 i to już jest jeszcze następny etap, który wymaga jeszcze bardziej precyzyjniejszego dopracowania niż same projekty, ponieważ projekty są w małej skali. Nie da się tak szczegółów dokładnie dopracować, a w skali 1:1 one muszą być już tak dopracowane, żeby można według tego zrealizować fresk.
To jest projekt, ale trzeba ten projekt przenieść na odpowiedni grunt.
Tak, no tu jesteśmy na etapie kartonów. Najpierw szkic, potem projekt, potem kartony, a potem jest realizacja, która wymaga odpowiedniego przygotowania podłoża. Mówimy tu o fresku mokrym, tak zwane al fresco. To jest malowanie na świeżym tynku. To musi być odpowiednie podłoże złożone ze składników wapna, piasku i fachowcy od nałożenia tego podłoża. Dopiero położenie kilku warstw wedle ścisłej receptury jest takim ostatecznym efektem, na którym dopiero można malować. A malować trzeba szybko, dlatego że to jest technika, która jest na świeżym tynku, czyli jak tynk wysycha, to nie da się malować już, czyli trzeba malować po fragmentach. Cały jeden fresk jest dzielony na tak zwane dniówki, po włosku giornata. To wydzielone są takie partie, które malarz zdecyduje, że zdąży namalować. Malowanie polega na tym, że po nałożeniu świeżego tynku zostaje tylko parę godzin, żeby to namalować, właściwie jeden dzień, Ale do południa się maluje, po południu się troszkę wykańcza. I potem już nie można nic zrobić, ponieważ wapno krystalizuje, wysycha i to nie da się poprawiać. Następny fragment potem trzeba nałożyć na nowo i
Gdyby powstał jakiś błąd, to trzeba skuwać całą ścianę i na nowo wszystko przygotowywać.
dokładnie tak.
Tytuł wystawy jest Czy fresk jest jeszcze możliwy? Niewielu artystów zajmuje się tworzeniem techniki fresku.
Myślę, że tak, dlatego że czasy temu nie sprzyjają. My jesteśmy zagonieni, to jest technika pracochłonna jednak i wymagająca bardzo ścisłej dyscypliny. My jesteśmy coraz bardziej wygodni. Czasy są takie, że pośpiech, życie nie pozwalają, żeby się skoncentrować i długo nad czymś pracować. Poza tym rzeczywistość, która się ciągle zmienia, wytwarza formy łatwo wymienialne i najczęściej dzisiaj zamiast fresków mokrych ogląda się malowidła, które można potem łatwo przemalować, odświeżyć i tak dalej. Natomiast fresk już jest raz, że trudniejszy do zrealizowania, ale i trudniejszy do zlikwidowania, bo jest związany z podłożem. To nie jest malowidło al secco na suchym tynku, tylko malowanie na mokrym tynku powoduje związanie z podłożem.
Jakie plany na najbliższy okres?
No, ja mam propozycję w Tychach Syna Marnotrawnego malować plafon pod chórem i to jest na etapie w tej chwili realizacji kartonu.
Czyli powstanie nowe dzieło.
Zobaczymy, bo tu jest jeszcze kwestia badania podłoża i nałożenia, przygotowania tego podłoża, żeby można było działać.
Zatem wszystkich tych, którzy się interesują twórczością i tematem, zapraszamy do Muzeum Archidiecezjalnego w Katowicach w Galerii Fra Angelico, gdzie można zobaczyć projekty fresków, które już są zrealizowane w Katowicach w Podlesiu.
Tak.
Czy fresk jest jeszcze możliwy? Dyrektor muzeum dr Leszek Makówka.
Ten tytuł jest lekko zaczepny, z tym pytajnikiem na końcu, czy jest jeszcze możliwy. Widzimy, że jest jeszcze możliwy, bo mamy zrealizowane freski. A dlaczego taki tytuł? No dlatego, że nie ukrywajmy, sprawa warsztatu, umiejętności, no to zanika niestety wśród adeptów sztuki. Ta wystawa jest taki troszeczkę, rzucamy takie wyzwanie właśnie w stronę świata sztuki, gdzie niekoniecznie obecnie warsztat, umiejętności są najważniejsze.
No jest tutaj dużo pracy włożone, bo tu jest cały cykl tworzenia.
Tak, my nie mogliśmy pokazać fresków, no bo nie ściągniemy ich ze ściany, chociaż pokazujemy je na filmie, ale Pokazujemy takie rodzenie się tego fresku, czyli od pierwszej koncepcji, od akwarelki, jak to może wyglądać. Te główne kartony tak zwane, czyli projekt 1 do 1, wygniesione z odpryskami farby, bo to było przykładane do ściany, według to były wzorce, według których malowano. No i pokazujemy ten efekt końcowy, czyli to urodzone dzieło, ale żeby to urodzone dzieło mogło powstać, no to ta wystawa pokazuje, ile to jest wysiłku i trudu ze strony artysty.
Artysta sam wypowiadał się o tym, jak to tworzy, ile bólu kosztuje, żeby stworzyć właśnie ostateczne dzieło.
Tak, ponieważ proszę sobie wyobrazić, że najpierw musimy zrobić całą pracę budowlaną, zaprawy, tynki, warstwy, a potem stoimy gdzieś tam na jakichś rusztowaniach pod sklepieniem i z ręką do góry malujemy. To jest kwestia i nie tylko umiejętności, ale także zwykłej siły fizycznej, wytrwałości, wysiłku. Jest to moim zdaniem rzecz warta podkreślenia, dlatego pokazujemy taką właśnie wystawę.
No i trzeba to zobaczyć, bo nie każdy sobie zdaje sprawę, ile to pracy kosztuje i jakie jest artystyczne przedsięwzięcie.
Jest to ogromne, tym bardziej, że w kościele, do którego te freski powstały, tych plafonów jest 8. Proszę sobie wyobrazić te powierzchnie razy 8.
Dużo. Do kiedy ta wystawa będzie w muzeum?
Zapraszamy do połowy maja.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.